A więc serwus, witam moi widzowie na kolejnym odcineczku na tym kanale. Dzisiaj przedstawiam coś, czego prawdopodobnie mogliście nie wiedzieć.
So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone.
A więc tak, w tym odcineczku chciałem wam pokazać jedyny taki unikat na serwerze, którym jest kart, czyli niedostępnym dla graczy w sprzedaży. Dobra, więc co się stało, że dostałem klucz od karta? A więc tak, wprowadzamy nową serię, jakim są y, unikaty serwerowe, abym pokazać wam smaczki, które istnieją na tym serwerze, ale nie każdy o nich wie. Jeżeli jesteście nowymi graczami, to na pewno o nich nie słyszeliście. Mm, może na początek sprawdźmy sobie, co posiada ten kart. Więc tak, jest to pierwszy kart na serwerze e, o W I T e, siedemnaście tysięcy, tam dokładnie nie będę mówił. E, kart posiada ograniczniki, radia i tego typu rzeczy, no i dodatkowo felgi, które prezentują się dosyć dziwacznie, bo są szerokie i malutkie, ale no daje to jakiś urok. Celowo wyłączyłem śnieg na podłożu, żeby było widać V max. Zaraz wybierzemy jakoś prostą. Dobra, może tutaj się zmieścimy z V maxem. E, Go-kart jakoś super szybko nie jeździ, ale w każdym razie na pewno zwraca swoją uwagę e, licznych graczy, ze względu na to, że różni się nieco od innych samochodów. No i dobra, jak widzimy tutaj jakieś sto cztery V max mamy, więc nie jest to jakoś hiper dużo, ale raczej tym samochodem to... samochodem. Tym pojazdem to raczej nie musimy szybko jeździć, tylko wozić się. No i jest to taka, taki ciekawy smaczek. Co ciekawe, w podmiance dźwięków serwerowych brzmi on dosyć normalnie, natomiast gdy je wyłączymy, brzmi jak kosiarka. A więc z tego, co udało mi się dowiedzieć od gracza, który go posiada, skąd on się wziął, jest to pojazd wylicytowany na licytacji w ciemno. Więc jaki z tego morał? Pora zbierać pieniądze i licytować w ciemno.
So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone.